Jeden z nami.
<laughs> On też się dołącza, tylko od tyłu atakuje.
<laughs> Rowerem.
<laughs> Dobry gościu, nie? Kciuk w górę i...
<laughs> Rowerem.
<laughs> Słuchaj, no są ludzie, którzy no wiedzą, z czym to się je, nie?
Tak, tak. Tym bardziej, że właśnie, że kiedyś to wszyscy wychowali się w rolnictwie, tak?
No każdy z wioski pochodzi praktycznie.
Każdy z wioski pochodził. Teraz to przecież to, to niedawno pouciekali do miasta, tak? No.
Aktualnie wróciliśmy ze strajku, zabrałem się z, ze znajomym dzisiaj. E, no i teraz tak, temat strajku, temat rzeka. Jedni popierają, inni negują, nawet wyzywają. E, czy takie pokazywanie, niezadowolenie u rolników jest dobre? Moim zdaniem tak, bo i tak ogólnie rolnicy budzą się trochę za późno. W ogóle ta grupa, te zrzeszenie tych rolników, tak naprawdę tych wszystkich okolicznych, nawet nie wiem, czy to była jedna czwarta możliwości zgromadzenia się ogólnie osób, bo wszyscy mówią, że ciągle mało, mało narzekacie i w ogóle maszyny za miliony, piękne traktory, jak to tam na C B Radio potrafili niektórzy dogryzać. Tylko teraz yy, takie pytanie, co my mamy robić koniem dalej? Sześćdziesiątkami starymi z cieknącym olejem, albo na strajki jeździć traktorami, które po prostu yy, no są sprawne, ale policja tylko czeka na takie właśnie rodzynki, aby zaraz zdjąć na bok, wyciek oleju, niesprawna lampa, albo latająca lampa i już jest problem. Yy, także taki głupi przykład do kierowców ciężarówek, którzy nagminnie na radiu są tacy, którzy rozumieją, mówią problem, że popierają nas, no ale w jakimś stopniu to utrudnia im przejazdy, no jest to nieuniknione, uderza to tak samo w osoby niezwiązane z tym, ale z drugiej strony też dobrze, bo Ten problem będzie dotyczy, dotyczył nas wszystkich i tak samo z kierowcami. Do tych, którzy są gburami i można powiedzieć idiotami, że piękne traktory za pół miliona albo za milion złotych. A dlaczego wy, nawet nie u siebie, zapierdzielacie, śpicie w budzie, za przeproszeniem, i jeździcie sprzętem też za milion złotych, nowe ciężarówki? Dlaczego nie jeździcie starami, jelczami, kamazami, jak to kiedyś się robiło? Bo postęp i ogólnie cała mechanizacja idzie do przodu i tak samo ludzie. I czy yy, zwykły, przykładowo ktoś, kto ma firmę transportową, ma nie iść z postępem, nie kupować nowych samochodów, tylko jeździć starymi gratami i mieć na stanie dziesięciu mechaników, bo co chwilę coś. Tak samo rolnik. Chcemy, aby ta praca przebiegała sprawnie, a przede wszystkim rolnictwo to jest ciężki kawałek chleba, a jak ktoś ma hodowlę, to w ogóle jest y, bardzo ciężko. dwadzieścia lat pracy i organizm ma dosyć, dlatego jest dążenie do nowoczesności, do udoskonalania, do udoskonalania, do usprawniania tej pracy, jeżeli chodzi o pracę w polu na maszynach, bo na starym sprzęcie, nie oszukujmy się, dziesięć godzin i człowiek wychodzi jakby po prostu yy, w innym świecie był, a przesiadając się na sprzęt nowej generacji, mimo że on jest bardzo drogi, tak, dostaliśmy, w większości osób wzięło na to dotacje, tylko kiedyś te dotacje były adekwatne, bo jeżeli brało się prof, to pół agencja wracała. Dzisiaj natomiast jeżeli się bierze coś na prof, to to jest raptownie zwrot na V A T, na V A T, który musimy wpłacić, więc ta pomoc dobrze, że jest, ale to jest po prostu względem wzrostów tych cen, jeżeli chodzi o sprzęt rolniczy, to jest po prostu dzisiaj śmieszny pieniądz. Jest dla niektórych kwota dwieście tysięcy to jest dużo, ale w tym całym cyrku, jak to niektórzy nazywają, w którym ja też się obracam, to jest po prostu dzisiaj kwota e, naprawdę bardzo mała. Ryzyko e, wystąpienia suszy, e, deszczów nawalnych, nawałnicy jakiejkolwiek i innego typu zagrożeń, czy ujemne temperatury, które potrafią wymrozić nam plantację, że będziemy zmuszeni do przesiewania i nie daj Boże po tym przesianiu w jarę wejdzie susza, to już w ogóle nie dość, że zrobimy dwa razy koszty i nie nakosimy nawet na jedne koszty poniesione, to już nie będę tutaj się rozwodził i tłumaczył ludziom. Normalni ludzie rozumieją, pokazują, machają, czapki z głów ściągają, łapę w górę pokazują nawet starsze osoby, albo wychodzą gdzieś z domów i pokazują dobrze. No a niestety są takie imbecyle społeczne, że uważają, że mleko jest z kartonu albo z Biedronki, no i im się nie przemówi i to jest taki problem społeczny, że e, oni nie rozumieją nas, A my nie rozumiemy ich i nie ma tego środka. Nie idzie tego wyśrodkować, nie idzie przetłumaczyć. Oni nie przetłumaczą nam, bo my wiemy, jak to polega, jak, jak jedno z drugim yy, się zazębia, a oni nie mają pojęcia i się wypowiadają. E, także tak to wygląda, no. Na pewno to nie był pierwszy i raczej ostatni strajk, bo jednym wyjazdem to nic się nie wskóra na pewno. To już y, tam też powiedzieli chłopacy, którzy organizowali strajk, wypowiadali się. E, no i co, no trzeba się gromadzić, pokazywać niezadowolenie, coś trzeba z tym robić, bo trzeba interweniować szybciej, bo późniejsze interwencje będą już za późno, będą za późne, zobaczcie, co się dzieje, wszystko idzie do góry, wszystko opłacalność jest na minimum. I teraz takie też spostrzeżenie, bo ja nie mam kredytu, było nie kupować nowych maszyn, kombajn za milion, rolnicy kupują, traktory za miliony i maszyny. Bo ja jestem mały, do stu hektarów przykładowo, ja nie wziąłem kredytu na nowy traktor, yy, kupuję używane sprzęty. Hola, hola, wy, czy wy myślicie, że yy, oni wam się do dupy też nie dobiorą? Za chwilę wejdzie zakaz, albo może zakaz nie, ale yy, poda- opodatkują tak stare sprzęty, gdzie ta emisja spalin po prostu, yy, można powiedzieć, że jej nie ma, że wyjazd i utrzymanie takiej maszyny będzie po prostu nieopłacalne i wtedy uderzycie się w głowę w końcu, czemu ja nie inwestowałem, czemu ja nie szedłem do przodu, a później na inwestycje to już będzie za późno, bo nie da się zrobić skoku yy, o ileś kroków naraz, bo to po prostu się nie da. Trzeba stopniowo, powoli inwestować. Yy, i z głową podchodzić do tematu. Ja nie mówię tak, że ja strajkuję, bo nie mam na chleb, nie mam na kredyty. Na razie to się ciągnie, ale jak wybiegam w przyszłość, to może tak się wydarzyć, że będzie syzyfowa praca, czyli z tej pracy nam nic nie będzie zostawało i trzeba się budzić, trzeba pokazywać niezadowolenie, bo my też chcemy godnie żyć, chcemy tworzyć stanowiska pracy dla kolejnych pokoleń, a nie, że my teraz przeżyjemy, przebimbamy, a nasze pokolenia co, rzucą to w cholerę i pójdą, zamiast pracować na swoim, u siebie, to pójdą do kogoś do pracy, do prywaciarza, na etat. Nie o to chodzi, to nie w tym rzecz. I tak samo tutaj taki przekaz do ludzi, bo kiedyś nabraliście. Słuchajcie, nikt nikomu rąk do pracy nie związał. Było brać, robić. Także Na dzisiaj to tyle. Taki krótki przekaz z mojej strony. Osoby, które wypisują głupoty, niech dalej będą głupie, a osoby, które są mądre, im tłumaczyć nie trzeba. Także kłaniam się po same kule i widzimy się w kolejnych odcinkach, także trzymajcie się, na razie, cześć, nie dajcie się zwariować, a osobom, którym żal dupę ściska, za was się zabiorą jako pierwszych, bo to wam będzie brakować w portfelu, bo zobaczycie, ile będzie kosztowała żywność i wtedy będzie, no, rolnicy mieli rację, po coś wyjeżdżali, a wtedy już będzie za późno na, jakie, na jakiekolwiek działania, żeby można było przewrócić jakąś płynność.